Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na konferencji po meczu pierwszej ligi futsalu Grupy Południowej, w którym B S F Bochnia pokonał futsal Nowiny siedem jeden. Proszę o komentarz szkoleniowca gości pana Piotra Lichoty.
Dzień dobry wieczór. Na początku chciałbym pogratulować drużynie przeciwnej konsekwencji w grze. Nam dzisiaj tego zabrakowało. Troszkę nonszalancji na początku meczu. Kuriozalna bramka. Od dziesięciu lat, odkąd jestem w futsalu, takiej bramki jeszcze nie widziałem. Myślę, że troszkę nam to opuściło skrzydło do tej strzelonej bramki drugiej na jeden jeden. Drużyna Bochni była drużyną lepszą. Nie, mam, nie, nie ma tu co ukrywać. Przegraliśmy zasłużenie, w drugiej połowie zaryzykowaliśmy, graliśmy z wycofanym bramkarzem. Yy, drużyna z Bochni wykorzystała nasze błędy. No i strzeliła nam dodatkowo jeszcze bodajże tam było cztery bramki. Dlatego jeszcze raz gratuluję, liczę dobrej i życzę dobrej następnej rundy.
Czas na opinię szkoleniowca gospodarzy.
Myślę, że dwie drużyny czuły ciężar tego meczu. E, mimo wszystko uważam, że dwie drużyny, e, wynik był trochę za wysoki, tak mi się wydaje. Mm, w tej drugiej połowie tak naprawdę wykorzystaliśmy praktycznie chyba wszystkie błędy przeciwnika. E, my byliśmy trochę spięci, brakowało nam luzu, e, wolniej rozgrywaliśmy na początku meczu i dopiero w momencie, kiedy strzeliliśmy chyba tą bramkę na cztery jeden, tak naprawdę udało się e, grać lepiej, dynamiczniej, szybciej. Udało się całą kadrą zagrać i to było bardzo ważne dla nas. E, jednakże na końcu myślę, że, że ten wynik jest e, trochę za wysoki. E, dzisiaj można oficjalnie powiedzieć, że się utrzymaliśmy, bo, bo mamy te dwadzieścia cztery punkty, o które nam chodziło od samego początku. Teraz jak z podatkami, tak? Płaciliśmy podatki, teraz, że tak powiem, mamy czas niepłacenia. Teraz możemy pracować już na siebie. To, co osiągniemy, każdy punkt będzie na, dla nas korzyścią. Dziękuję przeciwnikowi, bo, bo myślę, że do tego wyniku cztery jeden tak naprawdę mecz był dosyć wyrównany.
Czas na wypowiedź zawodnika gości Dawida Bugala.
Jest, mecz był na początku wyrównany. Niestety ta pierwsza bramka nie trafiła nam się, nie była w porządku dla nas. No i potem robiliśmy swoje błędy, przeciwnik to wykorzystał. Też może kadra też. Zabrakło paru naszych zawodników kluczowych.
No i przeciwnik był lepszy od nas. Wykorzystał te wszystkie nasze błędy. Dziękuję.
No i jest z nami Maciej Jaroszyn, człowiek, który w futsalu zdobył wszystko. Mam nadzieję, że, że do tego dołożysz coś z Bochnią. Proszę o komentarz.
Ja myślę tak samo, jak trener powiedział, że pierwsza połowa troszkę była dla nas ciężka. Czuliśmy ten stres, ciężar tego meczu, a, a w drugiej połowie pokazaliśmy w pełni naszych możliwości. Fajnie, że zagrali wszyscy chłopacy, że ten stres, ten ciężar meczu zszedł z nas i operowaliśmy piłką, dobrze się utrzymywaliśmy przy piłce, dobrze broniliśmy. I ciężkie treningi, praca trenera tylko pokazuje, co wkłada w nas i to cieszy nas, że to po prostu przynosi efekt na meczach, więc jesteśmy bardzo zadowoleni z kolejnego zwycięstwa i skupiamy się na kolejnych meczach. Dziękujemy przeciwnikowi za grę i również życzymy powodzenia.
Czas na pytania od Państwa. Już jest późno. Jeśli nie, to dziękujemy. Życzymy spokojnego powrotu zespołu z Nowin i do zobaczenia.
Dziękujemy.